Siódma trzydzieści. Marcin gania. Darek gania. Tam U, nie Łukasz, tylko ten Adam chyba gania. Co tu się stanęło? W niedzielę. Ja zaraz wypędzę. Ciekawe, gdzie pójdą. Marcina już siadają. Szkoda. Spóźniłem się dziesięć minut. Heh, zobaczcie. Ostatni półtusk. Wrócił. Taki głodny. Troszeczkę za późno. Idą tu. Darka tylko jeszcze chodzą. Adama już usiadły. Marcina też. Marcin nie daje za wygraną. Pozbiera te padliny tutaj, co zeszłe. Niech łapie. W dupie jej ma. <laughs> Rozpędzanie. No jak odklepały wyszwance siwe dziadostwo. To lata, dopóki nie odpadnie. O, te się ładnie już wybiły. I tak się powoli wytraci to dziadostwo. Zostało tam u Marcina chyba z pięć. I żałobniki perłowe, jasny wylot, widzę koroniaty. Moje pięknie poszły tu. Darka osłabły, bo tak to ścina mogłaby być. Ale już razem wszystko. Idą do Dara, do ściny. Oba. I się wytraca codziennie coś. I dwadzieścia pięć sztuk przez tydzień. Będzie ścina, zobaczcie jak idą. Nie. Teraz. Idą, <laughs> idą. Mówiłem, one kurwa do Darka to lub uwielbiają. O, Marcina już w dachu. Nawet kurwa nic tam nie ucieka. Wyskoczyły z ochrony i po gołębiach. O, wyszwancka uciekała, uciekała, bach. Siedzi.
Siedzi. <laughs> Jasno tam se klepie nad nim. Co za kurwa gołębie. Oba, ścina. O Jezu, ja tam się patrzę, tu ścina byłaby. Albo jest? Nie wiem. Czekaj, nie. Tu Darka. Tu moje. No musi być ścina, nie ma opcji. Nie, moje są wyżej. Jest. O kurwa. Jest. Aby nie pękły tylko. Aby nie pękły. No to dzisiaj z rana będą straty. Też ogromne. O. Ścina z rana jak śmietana. O, w szwance zostały wszystkie udarka. Nie wiem, co tu się wyprawia. Co one kurwa robią? Się rozsypały jak wór. Oba. Nie wiem. Tak się wyrwa dziwnie. <laughs> Darka zeszły tu niżej. <clears throat> Darka się też chujowo wyrwała. Można powiedzieć, że to jest masakra jakaś. Idą, zabiorą je. O Jezu. Darka sklepią i zawsze za tym sklepaniem coś tam usiądzie. O, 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 o. Nie mogę złapać. Tyle wróciło. Kurwa, katastrofa. Pięć sztuk. Tu coś jest. Na dole. Rozsypka jakaś totalna. Co tu się stanęło, te?
Ale one lubią do Darka iść do ściny. Boże jedyne, normalnie ciągnie ich tam magnes, kurwa. Do wujka Janka nie pójdą, a do Darka zawsze. A nad wujkiem Jankiem sobie. I znowu ścina, kurwa. Luks. I Marcin gania, z każdej strony mnie atakują, kurwa. Tu mi złapią, tam mi złapią. No przecież ja tego przy tej, tej, tej pszenicy to w tym roku chyba nie wykorzystam. Ale do rana to mają power. Idzie jastrząb. Albo to jakaś kura, nie wiem co to jest. Co to jest? Jak spieprzają? E, e, kormoran. Ale tańczą. A. O, w końcu nade mnie przyszło. Tu się rwicie, o masz. O Jezu. Jedne się wyrwały, drugie wpadły, zobaczcie. <laughs> Darek na dwa fronty, kurwa, atakuje mnie. Niezła mieszalnia. Marcin musi jeszcze potrenować dużo. Dopiero zaczyna rozpędzać, zobaczcie. Ile tego kalafioru tam lata. Ale się wytłuką dzisiaj. Konkretna wojna. No co tu się dzieje? Rozpieprzyły się, a to jakiś pelikan leciał. Rozwaliły się znowuż, kurwa. Tak, potrafią zdenerwować te gołębie. Bardzo potrafią zdenerwować. Zobaczcie, co się dzieje. Tu się wyrwały, to już będą tak chodziły, już nigdzie nie wpadną. Tam chodzą. Jedna część. Darka już tutaj coś siada. Tam są jakieś żałobniki, widzę takie rzeczy. Marcin mi już ze trzy złapał. Kurwa, katastrofa. No. Nic nie można zrobić, panowie. Nic na to się nie poradzi. Zobaczcie, one same do sąsiada tam, kurwa. Idą. Tu przychodzą nad budę, wracają się z powrotem tam do niego. Jakby jakieś, kurwa, zaćmienie słońca miał.
<laughs> Potrafią wyprowadzić z równowagi. Zostanie ich ze sto, kurwa. Już ich chyba jest ze sto pięćdziesiąt tylko to. Takim tempem pozbywania się. A to coś, kurwa. Dobrze, ziarno drogę to się przyoszczędzi troszki. <laughs> One zobaczą, kurwa, pocztowego to uciekają jakby. Darka już nie mogą. Nie wytrzymują już. Tu jedna sztuka będzie i będzie nimi rządziła. A nie można jej do domu sprowadzić. Znowu się z Darkowymi złapały i się rozerwały. Nie wiem, czy coś tu jest u niego, czy nie ma. Dwa stada, tak jak mówiłem, kurwa. To jedna buda zostanie. Już została. <laughs> Masakra, panowie. Schodzą do siadania. Nic nie ma. Darka ze trzy uciekają. Białe jakieś. O, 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 więcej. Pójdzie coś po dachu tym razem. O, zwolniły tempa. Ciemny ich podbija. Idą. Nie usiadły. Cicho, nie usiadły. Teraz usiadły. Opa, <laughs> zawróciły, usiadły. No katastrofa. Ludzie, co to kurwa za rasa gołębi. Usiadły wszystkie. Przeszły buda, ale usiadły. Jakiś kurwa czarny siada. Co ja mam wam powiedzieć, kurwa? Wy mózgu nie macie. Tylko tyle. Jak do jesieni coś zostanie. Gołębniki duże, wszystko duże. Jak małe budy, to jakoś inaczej te gołębie się zbierają. Nic nie ma, panowie. Tam jakiś siedzi, nie wiem, albo pocztowy.
Tragedia. Normalnie tragedia, ręce opadają. Ale ja będę je ganiał i męczył. Niech wszystko wyłapią. To się nawet kurwa nikt trzyma kupy. Mocno łapie Darek padlinę. Złapał Marcin padlina. Spadła tu, <laughs> tam do niego, kurwa. Nie wiem, nie wiem o co chodzi w ogóle. Tak panowie, to jeszcze gołębia nie złapałem. Czarny typ trypelek. Uchyliłem mu. <laughs> Stoję na gołębniku, uchyliłem mu tyle. Patrzę, że z góry sobie siada, kółkami małymi. Jak stary idzie do budy, zobaczcie. Obcy. <laughs> No dobra. Z dwudziestego roku taka czarna tiplerka. I powiem wam, że ona jest z jajeczkiem. Obca. Szła z tamtego kierunku. Marcin mi wysyła już zdjęcia. <laughs> Nie wiem, co z nich zostanie, panowie. Nie wiem, co z nich zostanie, z tych baranów. Chowasz, karmisz. No, za dobrze karmisz po prostu. No dobra. Marcin mi wysłał trzy sztuki, że złapał właśnie żałobnika, widziałem perłowego. Jasną na składzie, taką co latała już ze dwa lata. Odklepały, ściny nie było. I w szwanckę siłą też. Mocny gołąb był tu, odklepał sobie, zobaczył <laughs> tylko kurwa gołębie i poszły. A Darek nie wiem, nie patrzy nawet ile tu jej brakuje. Widzę po tylko, że bocianki nie ma. Bez łapci bocianki, jednej i drugiej. Chyba tylko jeden bocian bez łapci został. Chyba. A nie, dwa. Dwa samce zostały. Czyli samiczkę złapał. I co? Tato zaraz zniesie to jajko.
Niech lata. W dupie mam, nie chcę mi się ich tam karmić na górze nawet. I co tutaj, to ciężko powiedzieć, co to zginęło, bo te gołębie wszystkie. Można popatrzeć po jasnych, po żałobnikach. <clears throat> Czekaj, po żałobnikach właśnie. No teraz tutaj siedzi, trochę tutaj siedzi. Zaraz je przepędzę do jednej budy, bo tutaj siedzi garstka i tu siedzi garstka. Co to było, kurwa? Może. Nie wiem. Numer obrączki czterysta dziewięć, zadzwoniłem z Tłuszcza zero jeden, okręg Warszawa, tutaj taki. Na razie opuszczę tu, bo moje latają. Jak usiądą, to ja pójdę tam na drogę, wypuszczę. Jakiś żałobnik padł. Pocztowe, ale ucieka. To są gołębie właśnie. Przyjdzie obcy po lata, ucieka. Mimo że one takim wolnym latają, odpowiednim dla nich. Te długie się z nimi lubią utrzymywać. Bocianka nawet moja kaleka też z nimi chodzi. Czasami. No już kolejny, kurwa. Z Mahala, halas. <laughs> Poszedł żałobnik. Oba. Młodek zanim chciał iść od razu za tym pocztowym. Dzikusy. <laughs> Dobra, towarzystwo posiadało. Żałobnik poszedł. Idę pocztowego wypuścić. Powiem wam, że ten pocztowy to on nigdzie nie poleci chyba. Chociaż może się mylę. Zobaczymy. No, troszkę się, troszkę się wzruszyła, ale taka milutka samica jakaś. Czekajcie, muszę ją wypuścić tu. Tam masz lecieć na tłuszcz. Żebyś mi tutaj na, na do mnie usiadła. Czekajcie. Całe oprzyrządowanie masz łącznie z numerem telefonu. czterysta dziewięć. O. Cicho. Poszła. Dziewiąta trzydzieści. Zobaczcie.
Jak ładnie razem. Można. Dwie godziny wcześniej nie można było. I o, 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 co to? Ostra selekcja. Marcin teraz spędził. Wyszwanc, kurwa, do niego. Na łeb, na szyję siada. Nie będziesz u mnie latał. U mnie ostra selekcja, nie będę się w ogóle litował. Czaposz będzie też do wyniesienia, bo sam chodzi. Stary. Koniec. Jasny koroniaty wylot też. Bo to lata, lata, nagle go paraliż łapie w górze i na łeb na szyję. Tak od razu je odkładam. A bociankę już odłożyłem koroniatą, bo rzuciłem ją na dosiad, ona na drzewo. <laughs> A słuchajcie akcję. Dałem, dzwoni do mnie Adam wczoraj wieczorem. Mówi: Tomek, złapałem ci srebrniaka koroniatego. Ja mówię, takiego z zieloną obrączką? Znaczy z kłówką? Tak, tak, no takiego. No to na locie był. Zobacz, za drzewa. Tu za, do tych drzew doleciał z Wyszkowa. I nie przyleciał do mnie, tylko do, do Adama. Uderzył. Także tyle miał siły. <laughs>